Cześć, z tej strony Piotrek pięć dwa zero siedem. Witam was już bodajże dziesiątym odcinku serii Zagrajmy w Skoki Narciarskie dwa tysiące sześć. Już jesteśmy w Pucharze Świata, już w ostatnim odcinku się tam zakwalifikowaliśmy. Więc dobra, bierzemy już rozwój, sześć skoków na małej skoczni, na prędkość najazdu. Jak widać, trening przebiegł sprawnie. Więc dobra. To pierwszy konkurs w tym sezonie. Jedziemy! A, zapomniałem sponsora wziąć, ale dobra.
Witam.
Dobra, tam.
Czas na pierwszego skoczka konkursu.
Dobrze poszedł.
Dobrze wyszedł z progu?
Ładnie leci.
Perfekcyjnie wylądował.
Słabo.
Na treningu.
Słabiutko nam zaczął, zaczęliśmy ten pierwszy nasz sezon. Sponsor... A nie mamy w ogóle sponsorów. Dobra, to trening, sześć skoków. Albo nie, na średniej skoczni cztery, trzy skoki na formę. Niestety spadła nam forma ta.
Dzień dobry. Dziś po raz.
Więc dobra, kolejny konkurs na tej
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
I ruszył.
skoczni.
Doskonałe wyjście z progu.
No i to słaby skok.
Publiczność liczy.
No takie skoki to naprawdę. Hakuba K sto dwadzieścia. Forma. No dobra, Hakuba. Zobaczymy, jak nam pójdzie na Hakubie.
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok. Wystartował.
Znakomicie się wybił.
On nie leci. Aj!
Piękne lądowanie.
Czy to starczy na kwalifikację do konkursu?
Proszę Państwa, czeka. Przed Państwem
Raczej nie. A przynajmniej nam w, w, wzrosła trochę forma. Więc się nie poddajemy.
Publiczność liczy na tego skoczka.
O, mamy wiatr pod narty. Musimy to wykorzystać.
mała prędkość na początku.
Więc dalekiego skoku sobie życzę. Ajajaj.
Perfekcyjnie wylądował.
No niestety, co nam tak słabo idzie?
Na belkę wchodzi.
Co tak nam słabo idzie? Dobra, Kuusamo. Ma, mam zadowalającą formę, a takie skoki. O, Plex. Dobra. Rozwój, trening, sześć skoków. Prędkość najazdu. Dobra, mam już dziewiętnaście. Zobaczmy, jak nam pójdzie w tym skoku.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Zobaczmy. Na razie dobra prędkość. Dobrze, trzeba wyjść z progu. Dobrze, dobrze wyszedł.
Dobrze wyszedł z progu?
I teraz leci. Czy to starczy na kwalifikację? Raczej powinno starczyć.
Na belce.
Trzeci skok starczy.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
W jego wypadku dużo zależy od prędkości najazdu.
Jest wiatr z tyłu, ale on się nie podaje, ten zawodnik.
Znakomicie się wybił.
No i tutaj ładnie leci. Dobrze wyszedł z progu.
Perfekcyjnie wylądował.
I to jest dobry skok, dobry skok.
Jesteśmy...
Oto tabela z...
Ale trzy, trzydzieste pierwsze miejsce. No jedna, jedna tylko pozycja. Dobra, kowała.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
Jest wiatr pod narty. Ten skoczek może to wykorzystać. Może wykorzystać wiatr pod narty.
Dobrze wyszedł z progu?
A jak?
Doskonałe lądowanie.
No, wykorzysta to.
Teraz czas na... Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
Trzeba dobrze wyjść z progu i na pewno on raczej to powinien wykorzystać. Wiatr pod narty.
Mocno wyszedł z progu.
Wysoko leci. Wysoko. Jest!
Idealnie wylądował.
sto dwadzieścia siedem metrów, no.
Na belce sta... Oto tabela z rezultatami pierwszej serii.
Dwunaste miejsce, ale to bardzo daleki skok.
Publiczność liczy na tego skoczka. I ruszył.
Dobra, lecimy. Zobaczmy, jak wyjdziemy z progu. Dobrze.
Znakomicie się wybił.
Leci, leci. Jak wyląduje, aj, ale dobrze, dobrze. sto osiemnaście i pół.
Niepewny.
Proszę Państwa, oto nazwiska zwycięzców.
Które miejsce? Dwudzieste pierwsze. O i już mamy mamuta. Więc dobra, tak. Średnia skocznia, dwa skoki. I zobaczmy, co nam za dwa. No, bardziej się opłaca sześć skoków. Na Oberstdorf, Oberstdorf, na małej.
Do skoku przygotowuje się kolejny
Ja, bo ja teraz tak robię, ponieważ jeden z graczy mi tak powiedział, żebym to, żebym tak zrobił, to więcej się dostaje. I ja go posłuchałem i tak mam właśnie. Dziękuję. Dziękuję temu graczowi.
Mocno wyszedł z progu.
Od razu mówię. No.
Perfekcyjnie wylądował.
Teraz to dosyć taki słaby skok.
Ciekawe, jaki
Ale kwalifikacje nam da.
A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
Zobaczcie, jak tam teraz pójdzie.
Mała prędkość na początku. Mocno wyszedł z progu.
Dobrze leci, dobrze leci, dobra parabola lotu.
Doskonałe lądowanie.
Tak sto pięćdziesiąt cztery, no słabo.
Na belce publicznej.
pięćdziesiąt, ostatnie miejsce. Rozwój, trening. Trzy skoków na formę. Dobra forma. Zobaczmy.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie
Zobaczmy, jak teraz pójdzie.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Jest wiatr po narty. Więc w kwalifikacjach to może czasami się zdarzy.
mocno wyszedł z progu.
Jak na przykład na początku sezonu się nie kwalifikowaliśmy do pucharu. No i to jest dobry skok.
Na belce.
sto sześćdziesiąt dziewięć i pół metra.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
Chociaż można było z tego więcej wyciągnąć.
Dobrze wyszedł z progu?
No.
Perfekcyjnie wylądował.
No i to był dobry skok. A nie.
Proszę Państwa, teraz swój Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
Hmm. <laughs> Jednak nie był to dobry skok.
Do drugiej rundy awansuje. Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
No. Więc Bad Mittendorf. Kolejna skocznia. Dobra, rozwój, trening, sześć skoków. Na technikę lotu. Jest dobra. Na mamutach moim zdaniem jest bardzo ważna technika lotu, ponieważ trzeba się dobrze wychylić.
Dzień dobry. Dziś po raz kolejny będziemy.
Widzimy zawodnika. Na skok czeka kolejny zawodnik.
Jak na takim mamucie się bardzo dobrze wychylisz, to da się daleko skoczyć. Ale nie jak wiatr wieje trochę z tyłu, a dobra, zobaczymy, co się da zrobić.
Mocno wyszedł z progu.
Dla mnie Bad Mittendorf to jest chyba jedna z, naj- z ulubionych skoczni w tej grze, ponieważ tutaj skoki nie są takie długie.
Idealnie wylądował. Proszę Państwa, popatrzmy na tego. Przed Państwem wyniki rund.
No ja tutaj nie skaczę tak krótko, nie tak długo.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
A skaczę tak jak na każdej skoczni mamusi, więc to dla mnie odpowiada.
Doskonałe wyjście z progu.
Mocne wyjście, trochę aż za mocne.
Idealnie wylądował.
No i to jest słaby skok. Słabutko, słabiutko. Dobra, to zobaczymy, jak nam pójdzie w tym tym y... Dobra, to se siła wybicia.
Zobaczmy, jak nam pójdzie.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
Jest wiatr pod narty.
Wystartował.
Jest dobra, dobra prędkość.
Dobrze wyszedł z progu?
Dobra będzie prędkość. I jak teraz pójdzie jemu w locie. Kwalifikacje to mu da i to będzie jeden z najlepszych skoków.
Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej.
No trzynaste miejsce, bardzo dobry, no, moim zdaniem, w porównaniu do innych konkursów, yy, kwalifikacje bardzo dobre.
Na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Dobrze wyszedł z progu?
Aj. No to będzie, ale to będzie dobry skok.
Idealnie wylądował.
Myślę, że da nam awans do trzydziestki.
Jesteśmy ciekawi, co...
Tak, dwudzieste pierwsze miejsce po pierwszej serii.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
I teraz zobaczmy my. Słabo dosyć zaczął.
Poprawne wybicie.
Spóźniony skok. No ale to teraz mogę trochę, ze, że techniką lotu można to trochę poprawić, ale to będzie minimum dwudzieste siódme miejsce. dwudzieste piąte, no. No i zaczynam turniej czterech skoczni. No, zostało nam już ile? trzydzieści sześć konkursów? Nie, trzydzieści siedem. To odcinek skończę tak po dziewiętnastym konkursie w Willingen. Dobra. Zaczynamy turniej czterech skoczni. Dobra, sześć skoków na, na siłę wybicia. Dobra. Zobaczmy,
Na, na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
jak nam pójdzie.
Odbił się od lotni startowej. Znakomicie się wybił.
A i to będzie dobry skok. Dobry skok. Już na płaskim, na płaskiej nawierzchni i prowadzi, wygrał kwalifikację.
Teraz czas na... Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej. To konkurs.
No. To był najdłuższy skok.
Widzimy... Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Antoni Hajek. Tutaj pisze Bajek, ale prawdziwy to jest raczej Hajek. No, więc teraz zobaczymy. Raczej da sobie radę z nim. Spóźniony skok.
Niezbyt poprawne lądowanie.
No ja nie wiem, ale wygrał z nim.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
osiemnaste miejsce po pierwszej serii.
I rozpoczął skok.
Trzeba tutaj jak najlepiej wszystko podrabiać.
Doskonałe wyjście z progu.
Ładnie leci, ładnie wysoko leci. No i dobry skok.
Doskonałe lądowanie.
No świetny skok.
Jesteś... Tak wygląda ten...
Dziesiąte miejsce. No, całkiem dobrze, dobry wynik.
A do lidera tracimy tylko gdzieś ze dwadzieścia punktów. Jest to bardzo dobry wynik. sześć skoków na formę. Zadowalają-, zadowalająca.
Proszę Państwa,
A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
No i zobaczymy, jak tam pójdzie na G P A. Początek sezonu na G P A bardzo zły.
mocno wyszedł z progu.
Mocno wyszedł i jak tutaj widzimy, ładna parabola lotu.
Perfekcyjnie wylądował.
No sto pięć i pół.
Proszę Państwa, po... przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej.
No, trzynaste miejsce. No może być. Chociaż można dalej skoczyć.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Odbił się od belki startowej.
Ingebrigtsen chyba. dziewięćdziesiąt osiem skoczył. To nie jest tak daleko.
Dobrze wyszedł z progu?
Ale zobaczmy, jak on teraz skoczy. No, dobry skok!
Był to skok na bardzo dużo.
sto cztery. Przejdzie dalej.
Proszę Państwa, czekamy.
Dobra, na jedenastym miejscu jesteśmy.
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Nie najlepiej zaczął, no ale zobaczymy, jak będzie zaraz.
Znakomicie się wybił.
Znakomite lądowanie.
Uuu, trochę słabo. No.
Proszę Państwa, czekamy na... Oto przed...
dwudzieste piąte, dwudzieste czwarte miejsce. No nie, dwudzieste pierwsze. Innsbruck. Lubię tą skocznię, szczerze mówiąc. Dobra. Zobaczmy, jak nam pójdzie na skoczni w Innsbrucku.
Na treningach.
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
No.
Dobrze wyszedł z progu?
No, dobrze wyszedł. Jak teraz będzie? No, dosyć nie jest zbytnio, nie najlepiej.
Perfekcyjnie wylądował. Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej.
No bo dwudzieste ósme miejsce w kla-, klasyfikacjach.
Do konkursu awansuje pięćdziesięciu. Ma...
Drugi Morgenstern.
Na skok czeka kolejny zawodnik. Dobrze zaczął.
Zobaczmy jeszcze, potem zob-, zaraz zobaczymy, jak jeszcze skoczy nasz rywal.
Mocno wyszedł z progu.
No, mocno wyszedł.
Perfekcyjnie wylądował.
No i sto pięć i pół metra.
Spójrzmy na... Na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Zobaczymy, jak Florian Riego skoczy.
Znakomicie się wybił. Lądowanie średnio słabe, chociaż odległość była całkiem niezła.
U, daleko. Raczej powinien mnie wyprzedzić. O trzy dziesiąte punktów, o trzy dziesiąte! No. A jednak się zakwalifikowaliśmy w drugiej
Publiczność liczy na tego skoczka.
I rozpoczął skok.
serii u tych lucky loserów.
Znakomicie się wybił.
Perfekcyjnie wylądował.
dziewięćdziesiąt sześć i pół, no niestety, słabo. trzydzieste miejsce. No dobra, to weźmy prędkość najazdu. Bischofshofen, ostatni konkurs. W tym turnieju czterech skoczni.
Skoczek na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Wieje trochę wiatr z boku. Zobaczmy, jak pójdzie mu.
Doskonałe wyjście z progu.
Wieje wiatr z boku i to mocno, naprawdę czuć to.
Znakomite lądowanie.
Ale to był daleki skok.
Na belkę wchodzi.
Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Sto... Adam Małysz wygrał kwalifikacje, ale trzynaste miejsce po kwalifikacjach.
Do konkursu awansuje pięćdziesięciu najlepszych skoczków. Ciekawe, jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
sto trzynaście i pół to nie jest wcale taki daleki skok. To jest bowiem słaby skok.
Znakomicie się wybił.
Jak na tej skoczni. No aj, aj, aj.
Niezbyt poprawne lądowanie.
No ale przeszliśmy go na luzie.
Skoczek.
Więc dobra. Po pierwszej Selbina jesteśmy na dwudziestym szóstym miejscu.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. I rozpoczął skok.
Zobaczmy, jak teraz skoczy.
Dobrze wyszedł z progu?
No i to daleki skok był.
Jesteśmy... Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Które miejsce? dwudzieste drugie. Może być.
A od...
Dobra, Morgenstern na drugim miejscu, no. Tego to ja się akurat nie spodziewałem. Leo Kosei wygrał puchar, turniej czterech skoczni. Szacun Leo Kosei. Ale ty naprawdę też daleko skakałeś. jedenaste miejsce.
Oto
Myślę. Dobra. pięć tysięcy zarobiliśmy na takim czymś. Więc dobra. Myślę, że sobie kupimy ten kombinezon za sto tysięcy. Po pierwszym, po dwóch konkursach Sapporo. Dobra, tak, to były raz, cztery, pięć, sześć. Forma. Jak będę mieć oczywiście tyle pieniędzy. Ale powinienem mieć sto tysięcy.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
doskonałe wyjście z progu.
Dobrze leci, dobrze leci, dobre wyjście z progu. No i to był dobry skok.
Lądowanie jest idealne. Teraz Oglądamy skocz.
Chociaż lekkie lagi były, ale...
Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Zobaczmy teraz. U, już czuć jak widać, jak tu wiatr wieje pod nart mocno.
Doskonałe wyjście z progu.
Wiatr wieje tak.
Znakomite lądowanie.
No sto piętnaście i pół, identyczny skok jak w klasyfikacjach.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
Zobaczmy, jak teraz skoczy.
Poprawne wybicie. Znakomite lądowanie.
No i to był dobry skok. Takie identyczne skoki, no.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. Oto przed Państwem.
dziewiętnaste miejsce. Dobra, mamy już tyle kasy. Więc dobra, sklep. Kombinezony. Dobra, kupujemy ten kombinezon. Kolor kombinezonu można trochę zmienić na niebieski kombinezon. Kupujemy. Dobra, mamy taki kombinezon, najlepszy kombinezon. A najdroższe narty ile kosztują? Dobra, dziewięćdziesiąt tysięcy. Dobra, no. To będziemy zbierać. Dobra, to jeszcze trening. Sześć skoków na małej skoczni, forma zadowalająca. Dobra, mamy taki
Publiczność
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
kombinezon. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Mocno wyszedł z progu.
Od razu daleko, od razu. Razu takie wyniki w tym kombinezonie.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
Jak narty będą, to uh.
Mocno wyszedł z progu.
Aj, ale wieje z boku wiatr. No ale on to opanował.
Lądowanie z
sto dwadzieścia metrów, no to był dobry skok, dosyć.
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
szesnaste miejsce. Zobaczmy, jak nam teraz pójdzie.
Dobrze wyszedł z progu?
Dobry skok. sto dwadzieścia siedem metrów.
Na belce startowej siedzi...
Ósme miejsce. Dobrze się nam skoczył, skończył ten konkurs. Dobra, Titus Nonc. Sześć skoków. Na formę. Zadowalająca.
No i zobaczmy teraz.
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
Wiatr z tyłu wieje. Ale on potrafi skakać na tej skoczni. On potrafi daleko skakać na tej skoczni.
Dobrze wyszedł z progu?
Że na Zakopanem albo na Oberstdorfie to.
Idealnie wylądował.
Uh, a tutaj daleko.
Oto wyniki. Na skok czeka kolejny zawodnik.
jedenaste miejsce po kwalifikacji. To był dobry skok. To był dobry kwalifikacja dla nas.
Znakomicie się wybił.
Teraz ładnie leci, ładnie. Ajajaj.
Poprawny ręk.
Na skok czeka.
Nie zakwalifikowaliśmy się, bo to przez te złe lądowanie. Więc trzy tysiące dwieście, no biorę tu umowę. No i dobra, mam drużynówkę. No, forma i zadowalająca. Dobra, drużynówka.
Dzisiaj na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
No. To zobaczmy, jak nam pójdzie w tej drużynówce.
Mocno wyszedł z progu.
Uuu, daleko.
Idealnie wylądował.
Na belce start.
Dobra, na drugim jesteśmy miejscu. Po pierwszej grupie zawodników. Teraz zobaczmy. U, spadliśmy na czwarte. Słabo skoczył Szturski. Marek Szary lepiej ode mnie, ale miał słabszą notę. A Adam ma sto dwadzieścia dwa metry. Też miał słabszą. Dobra, to ja tutaj. Ja byłem najlepszy w naszej reprezentacji, jak na razie. Więc
Publiczność liczy na tego skoczka.
trzeba tutaj powtórzyć ten skok dobry. sto dwadzieścia jeden i pół metra. Znaczy to nie był najdłuższy skok w naszej grupie, ale miał najwyższą notę.
Znakomicie się wybił.
No i to był dobry skok.
Idealnie wylądował.
No, ale nie jest sto dwanaście.
Oto
<laughs> Pomyliło mi się. Hmm. Tylko żeby Ernest Szturski nie zepsuł tego skoku. No, to lepszy był skok. Teraz Marek Szary. U, sto dwa, dobry. I teraz Adam Małysz niech potwierdzi swoją formę.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
sto dwadzieścia, no widzimy. Czwarte miejsce. No nie starczyło nam to niestety na zwycięstwo w tym konkursie drużynowym. Więc dobra, zobaczmy, ile już konkursów jest.
U, to to już by było... Dobra, to to już by było na tyle w tym odcinku. Ja się już niestety z wami żegnam, ale kolejny odcinek będzie już niedługo. No dobra, to na razie. Cześć, tylko nie... A, tylko nie zapomnijcie komentować, postawić komentarz, możecie łapkę w górę postawić i... No. A, jak jeszcze nie, nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie mnie. Naprawdę warto. No dobra, to na razie. Cześć!